Dziś ten list ci napisałem, lato zbliża się, więc chciałem.
Babciu, po prostu tak jak program Michała, jestem jaki jestem, tak wyglądam. Myślę, że któregoś dnia poznamy się trochę bliżej. Dziękuję babci za geny.
Nikt tutaj nie robi, nie robi programu reżyserowanego, w związku z czym to nie może tak wyglądać, że zawsze jest kurczę nie, pięknie, kolorowo i tak dalej, bo jest jak jest.
Posłuchajcie mnie, upierdolę wam suki nogi po prostu. Za to, co się zrobili nie mi, tylko mojej mamie, która niestety nie zna się na, tak, na tego typu żartach.
Pokaż swoją twarz, pokaż ile w sobie masz. Kim naprawdę jesteś, kogo znam. Nie mów mi, że kiedyś będę sam. Pokaż swoją twarz, swą prawdziwą twarz.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat. To dla ciebie. Zobacz, to dla ciebie.
Choć urodziny Marty były kilka dni temu, przyjęcie urodzinowe Wiśniewscy organizują dopiero teraz, po powrocie Michała z Hiszpanii. Właśnie schodzą się goście. Wita ich Bartek Lipiec, szef ochrony.
Cześć. Karteczki podpisaliście?
Tak.
Szefie. Cześć, Bartosz. Cześć.
Cześć.
Proszę. Dzień dobry. Dobry.
To nie ja. Co tam wieczór? No witam cię. Co Marku, czy ty mnie nie znajesz z tej strony?
Marta obchodzi po raz trzeci urodziny. Trzy razy kończy dwadzieścia pięć lat.
Marku.
To sobotni wieczór. Marta i Michał z przyjaciółmi oglądają kolejny odcinek programu Jestem jaki jestem.
Czy pani jest w ciąży?
Michał rozmawia tam z dziewczyną, która twierdzi, że była w ciąży z Bartkiem, ochroniarzem Wiśniewskich.
Dobrze. Zaraz go poszukam, proszę poczekać.
A! Z kim mówisz?
Michał.
Dzwoni pani.
Głupi dowcip.
Wiecie, gdzie jest Bartek?
Jednak naprawdę powiedzcie, jeżeli upierdolę nogi przy samej dupie i schowam sukę do wora po prostu.
Ale jak ty się odzywasz? No przestań, Bartek.
Szefie, no ale to nie jest śmieszne wcale. No,
Ale Bartek, to weź sobie z panią to załatw.
Ale załatwiłem to z panią.
Musisz pani po prostu przestawić.
Ale co, upierdoliłeś jej nogi i wrzuciłeś ją do wora?
Nie.
To się wymknie spod kontroli.
Ja się nawalę
Ja przepraszam.
O, i takie podejście i dobranoc.
Ja za chwilę zamknę tą kamerę i już nie otworzę jej nigdy.
Bartek, to pobłówki są, wiesz?
Nie, nie, ale to nie, roz, nie, nie rozmawiamy
Nie przejmuj się,
No stary, weź się nie przejmuj
na ten temat.
No nie, no ja wiem, że to jest siła telewizji, no ale to...
tym. To siła, kurwa, zobaczy moje pięści siłę po prostu. I kurwa, wjebę, kurwa, pięść w mordę po prostu.
Bartek, uśmiechnij się, jutro będzie nowy dzień.
I ją połknę.
Nie, jutro pani nie będzie miała zębów, no po prostu, Bartek, o Boże.
Ale wy jesteście chyba, was, was chyba wzięło troszeczkę i te.
Nie?
No ale to nie o to chodzi, ty nie znasz, ale kurwa, może moja mama się nie zna na takich żartach akurat.
No ale ja cię znam i w to nie wierzę.
Bartek jest wściekły. Boi się, że program ogląda jego mama.
No ale, okej, już przestańmy na ten temat rozmawiać, bo tylko rozdrażniamy atmosferę.
Informacja o ciąży nieznanej dziewczyny może być dla niej wstrząsem.
Ale nie powinieneś w ten sposób do tego podchodzić.
Ja proponuję...
Szefie, no ale jak można do tego podejść? To jest
Ale dzwoni ktoś, jesteś w tym domu
Bartuś, my to spokojnie ustalimy.
No, no właśnie, no.
i, i musisz się z takich rzeczy tłumaczyć po prostu, no.
Zobaczysz.
Ty powinieneś inaczej do tego podejść. A, sk a skąd ona jest w ogóle, ta dziewczyna? Z Warszawy?
Szefie, ta dziewczynka ma piętnaście lat, jest fanką zespołu i ja jej się podobam, kurwa, się czepia do mnie cały czas.
Ostatnio wsadziłem do y, garażu i tam
Ja mam swoją sprawę załatwioną.
No ale po prostu już, yy, wiesz, nie
został swoim samolotem już.
Kochanie, startować.
wyświetlane.
Szefie, widzisz tą perswadę telewizji? Mama właśnie, kurwa, dzwoni, no i... Po prostu trzeba suce
Czy ja mama?
Odbierz.
nogi, kurwa.
Ale powiedz, że jest to
Porozmawiam, daj, ja porozmawiam.
I rzeczywiście obawy Bartka potwierdzają się.
głupota.
Dzwoni jego mama.
Mi dajcie.
Marta próbuje załagodzić sytuację.
Ale weź się uspokój.
Ale szefie, to nie jest śmieszne, no
Ale
Bo Bartek się bardzo
kur...
stary, takie...
zdenerwował, bo pewnie pani oglądała program, tak? Nie, ale to trzeba ochłonąć. Ja dostaję takie same telefony. I mój mąż dostaje takie same telefony. Ja dostałam ostatnio telefon, że mój syn nie jest moim synem, także to jest w ogóle też super.
Nie, jest twoją córką.
Czy ktoś jeszcze pamięta, że bohaterką tego przyjęcia powinna być Marta? Sprawa Bartka przyćmiła jednak wszystkie inne.
Ja myślę, że ludzie oczekują sensacji, dlatego za chwilę, za chwilę zaczynamy
Tylko nie wkurzaj mamy.
No. W przyszłym programie będzie o kobojku, który
część dla dorosłych. Um.
Tak?
zostawił trójkę dzieci i żonę.
No dobrze, no to widzisz, no akurat jest nie, nieprawda, tylko jest, jest jakiś głupi dowcip i tyle, no co ja ci na to poradzę?
Ciszej,
Masz ładną kurtkę. Co robisz?
Nie, mama jest też się zdenerwowała, Bartek.
No słuchajcie mnie, upierdolę wam suki nogi po prostu, za to, co się zrobili, nie mi, tylko mojej mamie, która niestety nie zna się na, tak, na tego typu żartach, więc lepiej naprawdę spierdalajcie ode mnie bardzo daleko, bo wam tak wpierdolę, że naprawdę będziecie pamiętać do końca swojego życia.
Tą metodą, Bartek, to możesz doprowadzić tylko do jednej rzeczy, że
Tej mamy. Bo za chwilę puszczą to samo.
Tacy.
rzeczywiście pójdziesz po prostu i się rozstaniemy, bo tego typu groźby w moim domu w kierunku do kogokolwiek nie będą wypowiadane.
Tak. Będzie jeszcze gorzej, no.
I mam nadzieję, że są po raz ostatni.
Lepiej się spotkaj z panią, jej to wytłumacz niż ten.
Bo w ten sposób to nie będziemy postępować. Na pewno nie w tym domu.
Będzie szaleństwo, szaleństwo, szaleństwo.
Mm, no tak, ale ja bym chciał, żeby akurat pani mnie nie przepraszała, tylko wie pani, tu chodzi o, o to, że pani córka mnie obraziła i, i, i po pierwsze powiedziała nieprawdę.
Chciałem oświadczenie, że nie wszyscy mamy takie gorszące skłonności, jedynie kolega. No cóż, proszę Państwa, to się zdarza nawet najlepszej rodzinie.
Zaczyna się nowy rozdział w życiu Marty. Żona Michała Wiśniewskiego zagra w serialu. Czy będzie to serial A. Na wspólnej, B. Przyjaciółki i rywalki, C. Kasia i Tomek? Jeśli znasz odpowiedź na to pytanie, wyślij S M S o treści A, B lub C pod numer siedemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa lub zadzwoń zero siedemset trzysta osiemdziesiąt trzy zero dziesięć. Zwycięzca konkursu wyjedzie na atrakcyjną wycieczkę do Grecji lub Hiszpanii ufundowaną przez biuro podróży El Greco.